Siemanko moi drodzy, mamy siódmą trzydzieści rano, ja właśnie zmierzam na siłownię na trening z kolegami, także pokażę wam kolejny dzień z mojego życia. Zapraszam.
How you doing?
Pretty good, man.
He's not coming?
No, no. Go ahead.
Did he ask you about it?
No i tak jak widzicie, w Reno mamy znowu piękną pogodę. To jest właśnie to, o czym wam mówiłem. Zobaczcie. Piękne, błękitne niebo praktycznie codziennie w okresie zimowym. Nie będę tego ukrywał. No taka pogoda naprawdę działa pozytywnie na człowieka. No i tak, kawa zrobiona, szybki prysznic i lecę nad jezioro, bo zawsze tak robię, że po przylocie z Polski jadę nad jezioro zobaczyć, jak to wszystko wygląda. No nie ukrywam, brakuje mi jakoś tutaj tego krajobrazu, więc za chwilę zobaczymy jakieś fajne ujęcia z drona. Idę jeszcze do sklepu ze zdrową żywnością e, kupić e, jakąś przekąskę, żeby coś zjeść nad jeziorem. Tylko muszę się najpierw zabezpieczyć tym bardzo przewiewnym kawałkiem materiału, zanim tam wejdę. Tu macie takie fajne pizze wegańskie i tym podobne rzeczy. Jakieś tam burrito, burgery. Jest tutaj bardzo duży wybór przeróżnych rzeczy, które można właśnie zjeść sobie na lunch. Pełno batoników proteinowych. Wiecie co, myślałem, żeby wziąć sobie taką jakąś kanapkę, ale nie wyglądają jakoś super apetycznie, więc chyba sobie odpuszczę i zjem coś w drodze powrotnej, a wezmę sobie teraz po prostu jakąś yerbę na drogę.
Thank you for shopping at Whole Foods Market. Remember to
Jak na razie tutaj na Mount Rose to powiem wam, tego śniegu jest tyle, co kot napłakał. Przeważnie w zimie to tutaj mamy dwa, trzy, czasami nawet pięć metrów śniegu. Ta cała droga jest przeważnie zamknięta albo po prostu jest wykopany tunel w, w śniegu, żeby można było przejechać i dojechać do ośrodków narciarskich. No ale w tym roku biednie trochę z tym śniegiem, ale mamy dopiero styczeń. Tutaj śnieg może się pojawić jeszcze nawet w lutym albo w marcu. Także zobaczymy, jak ta sytuacja się tutaj rozwinie. Zobaczcie, ile tutaj jest samochodów poparkowanych. Ludzie przyjeżdżają pozjeżdżać tutaj na nartach, pochodzić trochę po śniegu. Tutaj jest parę fajnych takich szlaków górskich. Po prawej stronie jest taka mała górka, z której można sobie właśnie pozjeżdżać na sankach albo na tych takich plastikowych miskach, bardzo popularnych w Stanach. Jest piękny dzień, na dworze jest w tym momencie tutaj no, około dziesięć stopni, no bo jesteśmy bardzo wysoko, no ale widzicie, piękne, błękitne niebo, ludzie przeważnie w krótkim rękawku albo w bluzach, no i leży sobie śnieg, można przyjechać, spędzić trochę czasu aktywnie, a nie siedzieć tylko w domu przed telewizorem. Więc pamiętajcie, że nie wszyscy Amerykanie są leniwi, nie każdy Amerykanin siedzi tylko w domu i nic nie robi. Są ludzie, którzy spędzają czas bardzo aktywnie i to wszystko właśnie zależy od miejsca po prostu, w którym się mieszka, moim zdaniem. No i tak, moi drodzy, znalazłem miejsce parkingowe tutaj przy drodze. Mam nadzieję, że nie będzie to nikomu przeszkadzało, że sobie tutaj zaparkowałem. A ja zmierzam teraz na plażę przy jeziorze Tahoe.
Zmierzam właśnie do miejsca, które nazywa się Chimney Beach, czyli po prostu taka plaża z kominem przy jeziorze Tahoe. Jedna z moich ulubionych kiedyś, bo nie była za bardzo popularna, bardzo mało ludzi tam przychodziło. Za każdym razem właśnie jak tutaj przyjeżdżałem, to można było znaleźć miejsce parkingowe. A przyjeżdżałem tutaj, powiem wam, bardzo często, bo bywały takie tygodnie w tych pierwszych chyba dwóch latach, jak tutaj mieszkam, że przyjeżdżałem na tą plażę tutaj właśnie nad jeziorem Tahoe pięć razy w tygodniu, codziennie praktycznie przed pracą przyjeżdżałem posiedzieć trochę na plaży, popływać na desce, popływać w ogóle w wodzie, jakoś aktywnie spędzić czas. No i potem niestety Reno i tutaj obszar Tahoe został po prostu najechany przez Kalifornijczyków. Wszyscy zaczęli się tutaj sprowadzać i z jakiegoś powodu wszyscy zaczęli przyjeżdżać na tą plażę. I powiem wam, że w sezonie letnim już tutaj nie ma po co przyjeżdżać, bo jest niesamowicie dużo ludzi i to jest jedna z plaż, które są jakby dog friendly, czyli można przyjść tutaj z psem i wszyscy właśnie przychodzą tutaj ze swoimi milusińskimi i tych psów jest po prostu czasami za dużo. Ja nie mam nic przeciwko psom na plaży, ale kiedy na takiej małej plaży jest powiedzmy dwadzieścia trzydzieści psów, to powiem wam, robi się tłoczno. No i zobaczcie, jak tutaj jest przepięknie. Nie ma żywej duszy. Mam nadzieję. Ta plaża się zmienia, bo to zależy tak naprawdę od poziomu wody. Normalnie tutaj, gdzie jest ten piach, jest woda i tam się nie da dojść do tych kamieni. No ale teraz to wygląda troszeczkę inaczej. Tam jest parę osób, widzę w tamtej części plaży, a tutaj nikogo. I tam też na tych skałach nie widzę, żeby ktokolwiek siedział.
Hey, he's got me looking quite beige, got me deep in the haze. There's no more compassion, no. Raise me. I need something fast. I need something to last.
And give satisfaction, no. Help me grab his right arm. Help me, I'll take the left. Oh, help me, help me interrogate him.
No i dlatego ta plaża nazywa się Chimney Beach, bo stoi tu po prostu stary komin. Tutaj chyba była jakaś chatka na plaży. W sumie nie wiem pozostałością czego jest ten komin. No ale stoi sobie tutaj, ludzie często palą ogniska właśnie w tym kominie, które są tak naprawdę nielegalne tutaj nad jeziorem Tahoe ze względu na zagrożenie pożarowe. No ale tak to wygląda, zobaczcie.
How big is your love? Tell me, how high is your patience? Uh-huh. Oh, can I be saved? I wanna catch the wave. How big is your love? Tell me, how high is your patience? Huh. Oh, can I be saved? I wanna catch the wave. Now, how big is your love? Oh, tell me, how high is your patience? Can I be saved? I wanna catch the wave.
Nie ma to jak zima w Nevadzie, co nie? Tak naprawdę wszystkiego możecie się spodziewać. Widzicie, jest połowa stycznia Tam w górach było dosyć zimno, bo było jakieś, nie wiem, może pięć sześć stopni. Ale tutaj przy wodzie, na plaży spokojnie jest tak siedemnaście do dwudziestu stopni w tym momencie. Moim zdaniem idealnie. Można się opalać. Do wody bym raczej nie wchodził, bo to takie trochę morsowanie, które jest bardzo popularne w tym momencie w Polsce. No ale ja sobie to odpuszczę. Posiedzę sobie tutaj na plaży. A jeszcze zanim pójdę do domu, to pokażę wam, co jest tutaj po drugiej stronie. Taka fajna miejscówka. Można sobie kajakiem przypłynąć albo na desce i pochillować tutaj w takiej małej zatoczce. Świetnie to wygląda. Zobaczcie, jaka ta woda jest naprawdę czysta. Rewelacja.
Hey, he's got me looking quite beige, got me deep in the haze. There's no more compassion, no. Raise me. I need something fast. I need something to last and give satisfaction, no.
No i dobra, moi drodzy, ja już jestem przy samochodzie. Niestety jak byłem nad jeziorem, to padła mi bateria w GoPro i nie wziąłem sobie zapasowej. Ale myślę, że to wszystko, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. Jeżeli wam się podobało, no to zostawcie łapkę w górę. Nie zapomnijcie subskrybować mojego kanału. A na dzisiaj to wszystko. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!
I see everything around me changing again and again. Can't stay, stay in this dead end relation, 'cause it's fading to gray.